Żeby przeprowadzić efektywnie szkolenia, to trzeba wziąć pod uwagę całokształt aspektu projektu szkoleniowego, czyli wyjść od etapu badania potrzeb, zdiagnozowania, co jest problemem. I tutaj diagnozowanie potrzeb powinno odbyć się na kilku poziomach, na poziomie strategicznym, na poziomie taktycznym i operacyjnym.
Na początku chyba warto zadać pytanie, czy w ogóle szkolenie to jest najlepsza metoda na rozwiązanie tego konkretnego problemu w firmie. Jeśli tak, to warto zastanowić się, jakich efektów oczekujemy po tym szkoleniu. Jakiej wiedzy, jakich umiejętności potrzebują nasi pracownicy, jakie postawy chcemy wzmacniać bądź je budować. Myślę, że dobra analiza potrzeb to jest punkt wyjścia do przygotowania, zaprojektowania programu szkolenia.
Aby szkolenie było efektywne, musimy spojrzeć na nie jak na pewien proces, który ma swój początek, rozwinięcie i swoje zakończenie. Niezwykle ważny jest ten pierwszy i ostatni etap.
Po samym przeprowadzeniu szkolenia takim etapem końcowym, ale wciąż ważnym, to jest ewaluacja szkolenia i wdrażanie efektów szkolenia. Zdarza się, że pracownicy po szkoleniu wracają pełni zapału, energii, by wdrażać zmiany, tymczasem nie dostają wystarczającego wsparcia od swoich przełożonych i wracają do starych schematów, starych nawyków działania.
Dobór narzędzi zależy od tego, z jaką grupą pracujemy, jakie zakładamy cele szkoleniowe, jakie chcemy osiągnąć efekty. Przy czym generalnie zwykle uczestnicy szkolenia dążą do tego, żeby nauczyć się pewnych umiejętności praktycznych.
Nie tylko teoria, nie tylko wiedza, ale właśnie praktyka. Bycie ekspertem, bycie człowiekiem, który jest związany z rynkiem pracy, jest związany z biznesem, czuje biznes i ma bardzo duże doświadczenie, które może nie tylko stosować na zajęciach, ale stosować w praktyce.
Tutaj trenerzy mają ogromne pole do wykorzystania aktywnych metod pracy z grupą, studia przypadku, gry, symulacje, scenki, dyskusje, techniki kreatywne. Natomiast chyba to, co jest najważniejsze, to taka świadomość, że, że szkolenie jest procesem i ma swoje etapy. I najważniejszym zadaniem trenera to jest umiejętność zbudowania dobrej relacji z grupą.
Też różnego rodzaju połączenie zajęć w sali, jak i zajęć na dworze, gdzie pracujemy też w grupach team buildingowych i te, te różnego rodzaju narzędzia powodują, że zwiększamy atrakcyjność samego szkolenia, ale tak naprawdę efektywność.
To trener sam musi być gotowy na to, żeby chcieć pracować nad sobą i rozwijać swoje umiejętności, kompetencje. I dopiero jeżeli jest gotowy na to i ma motywację, dopiero możemy mówić o tym, żeby tego trenera wspierać w rozwoju. Temu służy oczywiście odpowiednio zaprojektowany cykl modułów zajęć, które są realizowane w Wyższej Szkole Biznesu. Są one odpowiednio dopracowane, przygotowane i, i, i wszystkie z tych modułów realizowane są przez różnych trenerów, mających różne doświadczenie, po to, żeby uczestnicy po pierwsze mogli mieć dynamikę zajęć, po drugie, żeby mogli też czerpać z różnych stylów trenerskich, bo każdy człowiek jest inny i od każdego można się czegoś naprawdę wartościowego nauczyć i dowiedzieć.
Trzeba stworzyć okazję do doświadczania, stworzyć mu przestrzeń do eksperymentowania, do inspirowania się. Myślę, że te osoby, które zaczynają karierę w tym zawodzie, potrzebują też narzędzi, które mogliby wykorzystać na poszczególnych etapach procesu szkoleniowego.
I tak naprawdę wszystkiego można się nauczyć w dobrze skonstruowanym programie edukacyjnym dla trenera, który musi kłaść nacisk przede wszystkim na y, praktyczną stronę studiów czy właśnie szkoleń.
Akademia Trenera Biznesu w Wyższej Szkole Biznesu w Dąbrowie Górniczej dla mnie to przede wszystkim profesjonalni trenerzy biznesu, wykładowcy, ludzie z pasją, z doświadczeniem.
Z perspektywy absolwenta mogę powiedzieć, że to są studia, które są w znaczącej mierze praktyczne i dostosowane do różnych grup odbiorców, bo zarówno dla osób, które stawiają pierwsze kroki w branży trenerskiej, jak i dla tych, którzy mają już pewne doświadczenia trenerskie za sobą.
Uważam, że ten kierunek jest kierunkiem bardzo wyjątkowym, bo jest pieczołowicie przygotowany z odpowiednimi narzędziami. Jest dobrana bardzo wysokiej klasy kadra merytoryczna, trenerska i coachingowa, która gwarantuje sukces dla poszczególnych osób, które zapisują się na studia.
To przede wszystkim ludzie, którzy kreują te studia, to ludzie, którzy sprawiają, że faktycznie chce nam się zastosować tą wiedzę, nie tylko czytać, przyjść na zajęcia i wysłuchać, tylko ją po prostu zastosować, wziąć narzędzia trenera biznesu do ręki yy, i wyjść na rynek i zrobić coś z tym dla siebie i dla organizacji.
To, co jest kluczowe, to jest to, że robimy to od serca, autentycznie, z pasją. Ciekawostką jest też to, że ludzie po, w trakcie już prowadzonego kierunku nawiązują bardzo sympatyczne relacje i często dochodzi do takich prywatnych już później znajomości. Same efekty tego kierunku nie zostają tylko na poziomie wiedzy, umiejętności i postaw, ale też przekraczają to, bo nagle okazuje się, że wiele osób dzięki temu, co zostało pokazane, przedstawione na kierunku, nagle zaczynają też dokonywać zmian w swoim życiu prywatnym, co też jest taką wartością dodaną, jeżeli chodzi o udział w tych studiach.